Kłaniam się uprzejmie wszystkim zgromadzonym. Ja jestem z Wydziału Prawa, Administracji i Ekonomii, także pozdrawiam tutaj przede wszystkim w imieniu kadry i ludu wydziałowego, tutaj no kadrę i lud tego ciekawego wydziału, czyli nauk społecznych. I to tylko tak na marginesie powiem, że to w sumie ten wydział powstał z prawa, ale to było dawno tam, jak najbardziej, czyli takie było tam koło i tam na początku było prawo, jak mówią na Wydziale Prawa. Niech będzie, każdy tam ma swoje. I przede wszystkim tutaj profesorowi Smolikowi pragnę podziękować za to, że pierwszy raz mam okazję uczestniczyć no, tak na właściwie wysokim poziomie. Trudno wyższy jak kosmiczny, tak, niewątpliwie. I tutaj mam trudne zadanie, to jest trochę kompatybilne z tym, co mówił tutaj pan rektor, ale spróbuję trochę inaczej, żeby się nie powtarzać. Ja do tej pory raz brałem udział w troszkę podobnym przedsięwzięciu, mianowicie w ankiecie Prawa i Sprawiedliwości na temat przyszłej konstytucji, prawda? Ona była zbojkotowana, bo to nie wypada z PiS-em, ale tak, no tam namówili mnie, niech będzie. Ja tam postawiłem taką hipotezę, że właściwie się proponowałem, domagałem się niemalże, żeby ustrój zmonokratyzować jednak, prawda? Bo ta demokracja jest taka, jak widać. Średnio się sprawdza na przykład w Polsce, albo to, co nazywamy demokracją. Co to jest demokracja? To przymiotnikowa, parlamentarna. Czyli podobnie, to już będę konsekwentny, ja bym to widział gdzieś tam na Księżycu, na Marsie, czy tam jeszcze gdzieś dalej. I do przemyślenia tutaj kierownictwo, szczególnie tutaj tego przedsięwzięcia. Następnym razem jak będzie, to proponuję takie hasło: widmo kosmizmu krąży nad, jak krąży nad biedną ludzkością. Coś w tym stylu, prawda? Czyli jak tutaj proszę żałować, kto nie był wczoraj, jak zobaczyłem ten założycielski panel, prawda, to mi się skojarzyło z jakimś takim Sanhedrynem, prawda? Czyli siedzi grono uczonych no, ludzi płci obojga, czy jak tam teraz mówią, i takie rzucają jedynie słuszne hasła, nasycone scjentyzmem i angielszczyzną. To jest a propos tej magii. To jest element magii, jak mówimy space, tam, prawda, i tutaj, nie, heritage, no i tak ludzie myślą, co to znaczy. Czyli mamy coś w rodzaju ideologii. Ja bym to tak nazwał, parareligii, niech będzie. Jest zapotrzebowanie społeczne, dlatego że mamy koniec wielkich narracji. No właściwie tam komunizm, tam nacjonalizm, bo ja wiem, liberalizm to takie już, no to są tam partie liberalne, bo tam coś trzeba robić. Natomiast wiara w to zmniejszyła się w znacznym stopniu. W związku z tym naturalnie znosi próżni mamy na przykład kosmizm, nie? Możemy sobie chyba tak to określić. To jest wielkie wyzwanie. No i to właściwie każdy głupi zrozumie tam, że tam mamy Marsa i sobie tam polecimy i coś będziemy tam robić, zasiedlać. Mówiąc dokładniej.
I teraz mamy takie duże pytanie. Rzeczywiście, jeżeli to się uda, jak tam będzie? Jaki tam będzie ustrój polityczny? I niewątpliwie to nawiązanie do kolonializmu jest słuszne. To się nasuwa. Czyli tak jak kiedyś tam Europejczycy zasiedlali zaoceaniczne tereny, tak tu tam sobie polecimy gdzieś tam w przestrzeń i albo się uda, albo się nie uda. I oczywiście powtórzę, że no, nie wiem jak tam będzie, pewnie, że nie wiem, ale pospekulować sobie możemy, czemu nie. Czyli jak sobie popatrzymy tak, co wynikło z kolonializmu w tym takim wymiarze ustrojowo-politycznym, no to właściwie możemy powiedzieć, że wynikła republika i parlamentaryzm. Już mówię dlaczego. Czyli parlamentaryzm, on się wziął z Ziemi Świętej. Tego nie piszą w książkach, bo ja wiem, nie pasuje do tej teorii, że właściwie z Anglii jest wszystko, bo to Anglosasi trzęsą światem. Natomiast właściwie pierwszy parlament powstał w Królestwie Jerozolimskim. Czyli tam dobrych parę dekad przed tym, jak tam Anglicy zaczęli sobie dopiero kombinować, no byli Anglicy w Jerozolimie, to tam się zobaczyli, jak to wygląda. Tam dwie izby były, jak najbardziej. I było coś w rodzaju konstytucji, asyzy jerozolimskie. Tam jest taka ładna scenka, że podpisują. To jest właściwie konstytucja. I inną nazwę nosiła, natomiast tam takie podstawowe zasady dotyczące ustroju politycznego tam są. Podpisane potem złożono w grobie tutaj Chrystusa, żeby szczególnej rangi to nabrało przede wszystkim, żeby pewną właśnie mistyką to nasiąknęło. Natomiast republika no to przede wszystkim z USA. Czyli tam oczywiście była Szwajcaria, czy tam Wenecja w Europie, ale to jednak nie jest to. I potem to jest odbicie w drugą stronę tej europejskiej kolonizacji. Że tutaj najpierw sobie ruszają rycerze do Ziemi Świętej, a potem takie wyrzutki społeczeństwa. One ruszają różni tam, sekciarze, prawda? Do Ameryki, tam tworzą nowy świat. I ja bym postawił hipotezę, że podobnie będzie w kosmosie. Czyli tam polecą ludzie, którzy nie mieszczą się tutaj, nudzą się na ziemi, tam nie pasują im te jakieś smętne ustroje polityczne. I oni tam polecą, żeby po swojemu to urządzać, co tam będzie. I teraz tak, w takim wymiarze metafizycznym to spowoduje powstanie czegoś w rodzaju nowej religii. Czyli tutaj no, może mamy właśnie do czynienia z zaczątkami, bo no tak znowu na prosty umysł, no to mamy stary chrześcijański schemat polegający na tym, że jest ziemia, jest piekło i jest niebo. Zresztą ciekawe, bo to teoretycznie, prawda, jak zastanawiamy się, czy mamy z tej powierzchni ziemi uciekać, to możemy w głąb ziemi. U Verne'a chyba są takie gdzieś tam w twórczości wątki. Natomiast mogę nie wiedzieć, ale nie ma chyba takich ruchów specjalnych, szczególnie właśnie w tym wymiarze naukowym tutaj, żeby gdzieś tam ludzkość wciskać w głąb naszej planety, raczej właśnie do góry. I mamy taki stary schemat zapewne znany świętego Augustyna. Czyli święty Augustyn pisze tak, że jest państwo niebieskie, Tam gdzieś tam za świata jest państwo ziemskie. Takie no, podłe właściwie, nędzna karykatura tego, co mamy tam na górze. I teraz, jeżeli dojdzie do kolonizacji czegoś tam, no to właściwie te kolonie będą w niebie, według tych starych, starych wyobrażeń. No i to Gagarin chyba stwierdził, że on był w kosmosie i nie widział Pana Boga, prawda? Tutaj no jakoś może za krótko był. I w związku z tym zmieni się sposób myślenia. Kościół katolicki już jest w kryzysie i ten kryzys zapewne się pogłębi, jeżeli będzie tego typu wiekopomne wydarzenie. Będzie to jakoś tam ewoluowało. I teraz już dobrze. Czyli już spróbuję tutaj jakoś jednak ten ustrój narysować. Przyszły, który no jakiś tam będzie, jeżeli tam powstaną kolonie, według mnie te kolonie długo się nie utrzymają, ze względu na odległość. To będzie duży problem. Chyba że technika tak się posunie, że tam będą jakieś narzędzia, żeby ich dosyć szybko spacyfikować. No kto dożyje, ten zobaczy. Tyle lat, ile potrzeba. Będzie w każdym razie tendencja do przekształcania się tych, niech będzie początkowych kolonii, w coś odrębnego, bo taka jest natura ludzka. I trudno sobie wyobrazić, ale to może mamy za małą wyobraźnię, albo ja mam za mało, że będzie taki model, jak był właśnie pionierów, gdzieś tam na Dzikim Zachodzie, albo kozaków tutaj bliżej. Czyli tam sobie gdzieś tam chodzili po tym stepie, ze względu na trudne warunki. Jednak tam tutaj już więcej wiadomo i tutaj szanowni przedmówcy też o tym wspominali, że tam jest inaczej, tam grawitacja, tam rozmaitości, promieniowanie kosmiczne, czyli raczej będą siedzieć na kupie. Tak to sobie chyba możemy wyobrazić, chyba że znowu tam ta technika może później pójdzie dalej. No i czyli będzie jakaś społeczność i w jaki sposób ta społeczność, która będzie miała cechy potencjalnego państwa, jak ci ludzie będą sprawowali władzę. W jaki sposób oni będą robili to, co robi tam każda organizacja polityczna. No to kompromisowo czy bezpiecznie, to będzie trochę tak jak na Ziemi, ale jednak inaczej. Mamy taką starą propozycję ustrojową, starożytną, niech będzie. W tej starożytności właściwie nie wiadomo jak było. Jest taka duża teoria postradziecka, Fomienko, proszę sobie tam sprawdzić w internecie, z Leningradu. I oni właściwie ci postsowieci kasują starożytność. Twierdzą, że to jest wymysł taki z okresu odrodzenia. No ale jeżeli wymysł, to dobrze, dobrze myślony w takim razie. W każdym razie, no, według tej oficjalnej wersji głównonurtowej był Polibiusz tam, nie wiem, czy tam było na zajęciach, czy nie. Arystoteles też o tym wspominał, że ustrój mieszany. Według niego jest najlepszy. W tym starorzymskim wydaniu. I jak sobie patrzymy na przykład dzisiaj na Polskę, też mamy ustrój mieszany. No bo co, jest monokratyczna głowa państwa, jest arystokratyczny parlament, immunitety mają parlamentarzyści, proszę bardzo, a propos zależności wobec prawa. No i tam są te wybory, nie? Idzie sobie lud i głosuje.
Jak to ładnie ujął poeta za PRL-u, lud odwrotnie, że elita pije szampana ustami, lud pije szampana ustami swoich przedstawicieli. Ale to właściwie się nie zmieniło, prawda? Jak tam był parlament, tak dalej parlament jest. To ładnie Lech Wałęsa po swojemu ujął Złotousty, jak został wybrany na prezydenta. Tam stoi sobie na balkonie w Gdańsku i tam podniósł kielich i mówi: zdrowie wasze w gardła nasze. Nie? To mniej więcej to samo, tylko właśnie w stylistyce pana prezydenta. I teraz jak sobie to, co mamy tutaj, przeniesiemy tam, to ja bym znowu postawił, że będzie mieszanka ustrojowa. Jednak gdzieś tam w kosmosie, bo od niej właściwie nie ma jak uciec. Bo to co, no mamy powiedzmy króla, on kiedyś musi spać. Jakichś pomocników ma, taki ustrój stuprocentowo monokratyczny jest niemożliwy ze względów naturalnych. Prawo natury się kłania. Podobnie arystokracja i podobnie tam demokracja. Idąc tym schematem arystotelesowskim. W związku z tym tam to też się odtworzy, prawda? Bo tak no, według naszego ziemskiego myślenia, no to właściwie wszystko już zostało w tych podstawowych elementach, jeżeli chodzi o ustrojowo-polityczne kwestie organizowania państwa, zrobione. Możemy się w jakieś tam szczególiki bawić, natomiast na tych podstawowych fundamentach się opieramy, począwszy właśnie od Arystotelesa, tam potem i od Rzymu, dobrze, potem jakieś doszły tam nowe elementy. W związku z tym będzie silny element tutaj właśnie jednoosobowy. Na szczycie tej jakiejś tam organizacji politycznej, to jest naturalne. No bo co, jak płynie czy leci statek kosmiczny, to to jest kapitan, prawda? Wiadoma sprawa. I on w naturalny sposób, jego zastępca może stanie się tam przywódcą, możemy sobie tak to przedstawić, tego nowego organizmu politycznego. Szczególnie właśnie w trudnych warunkach. Teraz wokół niego będzie właśnie taka rada mędrców, takich, no bo ja wiem, świeckich czy trochę świeckich kapłanów, czyli to, co mamy na uniwersytecie, mniej więcej. To też tak mówię pro domo sua, prawda? To jak pracujemy na uczelni, to czemu nie mamy się promować, czyli tutaj jacyś nasi koledzy właśnie, badacze, oni tam sobie będą tworzyli no taki odpowiednik tego, co nazywano w średniowieczu curią regis, czyli Rady Królewskiej. To mamy u Platona taką wizję właśnie sofokrację. Państwa rządzonego przez mędrców, filozofów tam maści rozmaitej i oni tam będą dumać i będą różne mądre rzeczy sobie wymyślali. No i tam potem to będzie wcielane w życie. I teraz mamy ten element demokratyczny, prawda? To możemy się czepiać jak najbardziej tego, bo to Szczególnie w takim wydaniu, jak tutaj mamy współcześnie. To jest fikcja w dużej, dużej mierze. To nie ma jak się posłużyć autorytetem. Carl Schmitt, może znany albo nie, on jest teraz renesans tego niemieckiego myśliciela, faszysta z ludzką twarzą i tak dalej, jak najbardziej kontrowersyjna postać, ale on stwierdził kiedyś, że jak to było, że lud musi być razem. Prawda? Na tym polega prawdziwa demokracja, taka rudymentarna, ateńska czy gdzieś tam. Gromadzimy się, mamy jedność tutaj miejsca, czasu i akcji. No i tam sobie coś tam debatujemy, żeby nam wszystkim było dobrze. Potem to już mamy Rousseau. Rousseau stwierdził, że w dużym państwie demokracja jest niemożliwa. No bo za dużo jest ludzi. Czyli idziemy sobie na te głosowanie i tam wrzucamy właśnie te karteczki, z których władza wynika. To notabene jest niezgodne z tym, co... Już kończyć? Dobrze, dobrze. To jak zwykle dosłownie tam będę kończył, kończył, ale postaram się krótko to zrobić. To jest niezgodne z tym, co pisał zarówno Arystoteles, jak i Locke, że demokracja powinna polegać na losowaniu. No, żeby nie było tam korupcji politycznej i tam uwodzenia maluczkich. I teraz już dosłownie tam, albo prawie dosłownie, kończąc wątek, no to ja bym tutaj stwierdził, że to będzie dobra okazja, gdzieś tam właśnie na tym Marsie, żeby zrealizować pomysł, który już jest, krąży jak najbardziej w Europie. Tutaj wielki nieobecny, czyli Janusz Zagórski na przykład, tutaj główny ufolog Dolnego Śląska i nie tylko. On to próbuje robić koło Sobótki. Sobótka miejsce szczególne, bo to właśnie ponoć kosmici kiedyś lądowali, czyli głosowanie przez komputery, prawda? Jak się popatrzymy na to, co robimy, to właściwie już jest nowe średniowiecze. No? Czyli żyjemy już po nowoczesności i to polega na tym, że co, mamy komputery, to są takie ołtarzyki dzisiejsze. I sobie tam patrzymy i tutaj i podniecamy się, nie? To, co sobie znajdziemy. Potem co, jak mamy komórki, to są różańce dzisiejszych czasów. Kiedyś widziałem, jak siedziała kobieta i się modliła właściwie do tej komórki, nie? Tam czekała na może telefon od narzeczonego. Te dziury w ścianach to są konfesjonały naszych czasów. Proszę zobaczyć, tacy ludzie są skupieni, jak czekają w kolejce właśnie po te pieniądze. I rachunek sumienia, prawda? Albo maszyna da, albo nie ma. Prawda? Grzeszyłeś, synu, ale jeszcze raz ci damy, nie? Tutaj. Jak dobrze grzeszyłeś, no to maszyna nie da rozgrzeszenia i nie ma pieniędzy. Czyli jeżeli założymy, że ta technika będzie się rozwijać cały, cały czas, to być może tam dojdzie właśnie do tej wizji, która technicznie jest możliwa. Że tam jakiś marszałek z tego Sejmu czy Senatu Kosmicznego daje znak i tam lud kosmiczny sobie głosuje właśnie przez komputery. W takich średnio ważnych sprawach, prawda? Bo tam nie przesadzać, czyli ten element arystokratyczno-monokratyczny będzie silniejszy, a ten może na przykład wystąpić w ten właśnie sposób, aby czasem też tam dopuścić lud do władzy. I przepraszam jak zwykle za przeciągnięcie i dziękuję za uwagę.